Nie wierzę. Zmysklikowałem sobie. To jest OP Quest. Witam wszystkich bardzo serdecznie po odcinku z MineTap. Muszę wam coś powiedzieć, ponieważ jak mnie nie było w Minetapie, trochę się pozmieniało, ponieważ był jakiś update chyba do Minetapa w ogóle, nie mam pojęcia, ale się pozmieniało. Po pierwsze, nie wiem, czy był w ogóle polski język wcześniej, jeżeli nie było, to teraz jest, ale mamy naszą zakładkę ze zleceniami. Jak widzicie, już możecie coś zauważyć, że coś jest inaczej. Po pierwsze, są zupełnie inne nagrody teraz i te nagrody są okropne. Te nagrody są okropne, ponieważ zostały konkretnie znerfione. Tak, tutaj w ogóle nie widziałem jeszcze nigdy emeraldów, a trochę w Minetapie grałem, zaraz wam powiem, czemu trochę grałem. Oczywiście nic się nie pozmieniało, po prostu zaraz wam powiem, o co chodzi. Ale jak widzicie, tutaj mamy 25 emeraldów, to jest naprawdę dużo. To jest naprawdę dużo, bo zazwyczaj po 5 tu się dostaje. Dlatego to jest tragedia jakaś, to jest tragedia. Ja nie wiem, czy my od teraz dam radę w ogóle jakkolwiek kupić nową zbrojkę tutaj, tak za friko, czy będzie trzeba hajs po prostu wydawać. Wydaje mi się, że twórcy sobie stwierdzili, że troszkę free to play da się grać w naszą grę. To utrudnimy to, nie? Żeby nie dało się free to play w naszą gierkę grać. Albo że jakby jak się dało, to długo musi ktoś grać, żeby coś zdobyć, tak. A jeżeli długo nie chce, to już musi. O, tutaj proszę bardzo, ma tu takie rzeczy, może sobie wydać hajsu. <laughs> Tak mi się wydaje, bo zostały znerfione rzeczy, które daje emeraldy i to tak czterokrotnie, albo nawet więcej niż czterokrotnie. Prawdopodobnie jest dużo gorzej niż było wcześniej. A to był główna rzecz, w której najwięcej się emeraldów zdobywało. Taka w sumie najlepsza. Teraz emeraldy się zdobywa w strasznie wolny, bardzo wolny sposób. Następna rzecz jest taka, że nie mamy zbrojki, straciliśmy ją. Nie wiem, co się stało, ale jak robiłem miniaturkę, to zdjąłem zbrojkę. I ona sobie leżała w ekwipunku, wyszedłem z gry i albo przez update'a, albo przez to, że ona sobie leżała w ekwipunku, to sobie znikła. Nie wiem, po prostu ją straciłem. Nie miałem też kilofa, został mi tylko miecz. Kilof akurat robiłem, ale poza odcinkiem zebrałem wszystkie potrzebne materiały na to, żeby od początku całą zbroję odbudować. Jedyne, co tak naprawdę obecnie mamy stracone, to enchanty, ale to w tym odcinku zrobimy, o tak o zrobimy, nie? To nie będzie żaden problem, to jest chwila. I te enchanty też jakoś super dużo nie zmieniają, więc jakoś płakać nad tym raczej nie będziemy i to wszystko się odzyska. Ogarnąłem trochę ekwipunek i to w sumie tyle. Nic za bardzo ulepszać nie ulepszałem. Tu jak widzicie mamy questa na potworne safari, dwa diamenty, nie najgorsze, ale wszystko inne to jest totalna kupa i teraz też diamentów w sumie w ogóle nie potrzebujemy, więc totalna kupa. Mam nadzieję, że znowu zbroi nie stracę, bo jak stracę jeszcze raz zbroję w tej grze, ja nie będę jej zdejmował już tym razem, nie będę jej zdejmował, ale jeżeli, a jak zdejmę, to nałożę potem ją z powrotem szybko, ale jeżeli zdarzy się taka sytuacja, że ja stracę zbrojkę znowu i mi zniknie, to ja quituję tę grę, naprawdę quituję tę grę, bo musiałem naprawdę sporo grać, żeby całe to wszystko odblokować poza odcinkiem. Dobra, to sobie tą zbrojkę całą skraftujmy od początku. Pyk, żelazne buty, żelazny napierśnik, żelazny hełm i zostały nam spodnie. Teraz to wszystko musimy ulepszyć na złote, <laughs> czyli złote nogawice, okej. Złote buty i złoty napierśnik. Tak samo hełm. Mamy <laughs> całego złotego seta.
Teraz całego seta robimy na diamentowego. Też mamy wystarczająco rzeczy, żeby zrobić wszystko na diamentowe. Nogawice, kurde, ale kraftowanie teraz jest, co jest. Możecie zostawić łapkę za to, że <laughs> chciało mi się to wszystko odzyskiwać, bo naprawdę musiałem przetopić całe żelazo, 24, masę reklam pooglądać i zdobyć tego 16 chyba tam było, tak, 16 chyba złota i 16 z diamentów, więc bardzo dużo. I teraz to całą zbrojkę możemy sobie nałożyć. Pyk, nakładamy sobie, mam nadzieję, że nic mi nie znikło, buty mi nie znikły, nie, nie znikły, jest dobrze. Gdzie moje nogi? O, tu są, dobra. I mamy cały żelaznego seta jak wcześniej, tylko nie mamy go ulepszonego. Pierwsze, co musimy ulepszyć, najważniejsze, to jest kill off, bo on daje najlepsze rzeczy, dlatego ulepszymy sobie go za chwilę. Ale teraz jak będę kopał coś, to tak, lecą mi dużo większe materiały, bo wcześniej leciał mi jakiś w ogóle kobl, nie, więc śmiesznie. Mamy spawny potworów, spawny potworów i mamy dwa bloki, chyba to jest jakiś brąz, coś takiego. Łączymy je i mamy nowy blok, blok miedzi. I ten blok możemy sobie włożyć do ekwipunku i coś z niego skraftować. Dobra, to może ja tego potrzebować nie będę już. W sumie żadnych z tych bloków nie będę potrzebować, to ja wszystko selnę, tylko mi zawadzają w ekwipunku. Dobra, wszystko mamy selnięte. Teraz idziemy zbudować nową rzecz w naszej bazie, czyli... A, to mamy, to możemy ulepszyć, okej, to możemy ulepszyć na miedź, dobra, to ulepszę sobie to na miedź. Szczerze myślałem, że będziemy raczej drugą statuetkę ulepszać, ale do drugiej statuetki chyba właśnie by było potrzebne czas z tego co pamiętam, pyk. Mamy drugi level naszej statuły. Najważniejsze jest częstsze czyszczenie miedzi, okej. Nie wiem, czy ta statua coś szczerze daje, mam nadzieję, że ta statua coś daje, ale nie wiem, może, że totalnie nic nie daje. I wydaje mi się, że mam aż tyle strzał, że ja będę teraz strzał używał, żeby jak najszybciej je wyrzucić z ekwipunku, bo mi zajmują dużo miejsca, a średniej potrzebuję. O, do questa mamy creepera, okej. O, to jest chyba ten mobek, którego mamy do questa, rozwalmy sobie go. I czy to jest ten mob? Tak, to jest ten mob. Mamy 25 <laughs> emeraldów. Jej! Dobra, teraz zobaczmy sobie, co będzie w następnym questie. I jak widzicie, następny quest, totalna kupa, ale no weźmiemy sobie to, bo wyboru raczej innego nie mamy. Mamy 13 level, możemy teraz sobie wziąć postać, która nazywa się Charmy i nasycenia wymagają dwóch poziomów mniej, czyli możemy teraz ulepszyć swoje itemy nie na 15 poziomie, tylko na 13 poziomie. Zobaczmy, czy to działa. Tak, działa to. I weźmy sobie może jako jedno z najważniejszych to kill off. Czy ja mam miecz ulepszony? Tak, miecz mam ulepszony, więc fajnie. Ulepszamy sobie kill off łuk. Łuk ulepszonego nie mam, ale no to jakieś ważne póki co nie jest, łuk raczej. Zaklnij, mamy nasz kill off ulepszony, o tak. Mamy mopka do questa i dzięki temu kończymy jednego z questów naszych. I to jest o ten oto quest, dostajemy totalną kupę, ale weź sobie następnego. Nasze następne zadanie jest znowu gówniane. A i zapomniałem wam powiedzieć o jakiejś rzeczy. Martwi mnie mniej, mam nadzieję, że jakiś twórca tej gry nie ogląda tego, co teraz tu chcę powiedzieć, <laughs> bo takie wrażenie mam, że akurat jak zacząłem grać w tą grę, to akurat zostały znerfione rzeczy, które mówiłem, że są spoko. <laughs> Więc mam nadzieję, że raczej wątpię, ale mam nadzieję, że nikt nie ogląda teraz twórców gry tego i nie mówi, ej, dobra, trzeba to zmienić, bo to jest zbyt OP.
Ale jeżeli gracie sobie w tą grę i na przykład macie trochę emeraldów i nie wiecie za bardzo jak, na co je wydać, co najbardziej się opłaca, to ja wam już mówię, jak być w tej grze bogatym. Po pierwsze, macie tu taki nederytowy hełm, co nie? I on jedyny, każdy z tych nederytowych rzeczy ma jakieś specjalne rzeczy, specjalne jakieś takie unikatowe, takie jakby enchanty. I na przykład, nie wiem, spodnie coś mają, na przykład spodnie mają, zwiększa szansę na zdobycie szczęśliwej skrzyni do 35%, co nie? Taki buff mają. Spodnie, buty mają, obniża punkty zdrowia potworów o 40%, bardzo dużo, też fajny buff. I tak sobie myślę, że no kurde, fajne buffy to ma, ale tak sobie patrzcie teraz na hełm, nie? I hełm ma jeden szmaragd za każde połączenie bloków. Tak! Jeden szmaragd za każde połączenie bloków. Jeżeli to nie ma jakiejś magicznej, głupiej rzeczy, typu, że trzeba mieć całego seta, żeby te upgrade'y działały. Jeżeli czegoś takiego nie ma i po prostu można mieć kawałek seta i ten kawałek seta działa sobie, to ten hełm jest tak OP, że to jest chore, nie? I zamiast kupować cokolwiek stąd, cokolwiek, to za 15 koła, nie, to za 900, nie, to za 1300, nie, to za 300, nie, nic, nic to rzeczy się nie kupuje, nic, zbieracie na hełm, kupujecie ten hełm i za każde połączenie, coś takiego po prostu, klikacie sobie kilka razy, pyk, pyk, macie dwie skrzynki, otwieracie, łączycie, jeden szmaragd. To jest jeden szmaragd, to jest masa, wyobraźcie, że to jest tak dużo, że nie wiem, porobicie to 2 minuty, macie wartość po prostu jednego zdania, które będziecie robić masę czasu i jeszcze macie małą szansę, że w ogóle dostaniecie zadanie, które da wam choć trochę emeraldów, nie? Następna rzecz jest taka, ale przecież farmić można, oczywiście, że można farmić, wiecie sobie tu 20 farmy, no chyba, że sobie ulepszycie tą farmę za masę emeraldów, tutaj możecie sobie ulepszyć, że farma, tak jakby ulepszacie ją i krócej trwa, że dostajecie żarcie, nadal to jest strasznie, to jest biedackie, to jest wręcz żałosne i możecie sobie za coś takiego za 100 żarcia zdobyć jeden emerald. To jest masę czasu, to jest masę, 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 masę czasu. Nawet jak macie to ulepszone na maksa, to ja nie wiem, to dostajecie sobie jeden emerald na jakieś, nie wiem, powiedzmy jak wszystko na maksa jest ulepszone, to nie wiem, na minutę jeden emerald, gdzie tam możecie zdobyć emerald w dosłownie jakieś 5 sekund. 5 sekund, wiadomo, to może jeszcze ulepszyć pewnie do przodu, ale nadal to będzie z masę czasu, nawet jakbyście mieli wszystko ulepszone i wydane tu masę emeraldów na to, co się w ogóle nie opłaca. I zanim byście to zrobili, to minęłoby też mega wiele czasu, ale patrząc tak normalnie, jak jest się powiedzmy na takim poziomie, gdzieś sobie gracie już powiedzmy kilka dni, to to w ogóle to jest kilka minut za jeden emerald i to jak pomijacie sobie reklamę oczywiście jeszcze do tego, gdzie tam po prostu macie o coś takiego, pyk, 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 i pum, jest emerald, nie? Przecież to jest sekunda, dosłownie, dlatego to z emeraldy się w ogóle nie opłaca. Tak samo to, można powiedzieć, że ej, zrób to, to łączysz też, masz jakąś szansę mało, to jest mała szansa i to szansa jest taka, że naprawdę trzeba dużo tego połączyć, żeby coś dostać. Tutaj to jest od 50 do 100 chyba i może się jedno dostaje, coś takiego. Jak się ulepszy, to może będzie, nie wiem, od 25 do nie wiem, do 50, może, a może nie będzie aż tak fajnie, a zgaduję, że nie będzie aż tak fajnie, więc nawet to jest po prostu totalnie useless. Mam nadzieję, że tego hełmu nie znerfią, choć jeżeli ten hełm zostanie znerfiony, to przepraszam. To przepraszam. Aj ty co oglądasz? Aj ty, jak tak możesz oglądać, co? Jak tak możesz oglądać?
<laughs> I nerfić rzeczy. Nie można! <laughs> A nie, no mam nadzieję, że nikt tego nie znerfi. Grajcie sobie, wykorzystajcie sobie to, bo inaczej trzeba, wiadomo, wpłacać porządnej ilości hajsu, a te emeraldy, no, kosztują dużo. Kosztują dużo bardzo. Na przykład, jak już chcecie coś kupować serio w tej grze, no to najbardziej opłaca się kupić ten hełm, czyli o za tyle pieniędzy byście musieli wydać. No ale lepiej na początku coś w tej grze zdobyć i najwyżej potem dokupić, jeżeli bardzo chcecie, a najbardziej to bym w ogóle wam nie radził nic kupować, tylko po prostu grać za friko, bo da się, tylko ten hełm trzeba zdobyć. Póki co. Póki co. Możliwe, że ta opcja zniknie. Mamy w końcu mopka do questa. Rozwalmy sobie go i dzięki temu mamy questa zrobionego, tak mi się wydaje. A nie, to był do tego questa, myślę, że do tego, kurde. Chociaż no to i tak nie jest, nie wiem, ciekawego, no ale no żebym miał go z głowy, mógłbym pominąć i następnego znaleźć sobie. Okej, w końcu możemy sobie połączyć dwa bloki i zostać nowy blok. Zadanie ukończone, blok lodu. Mamy blok lodu, który daje nam nic, <laughs> więc fajnie, musimy teraz odblokować następny blok i dopiero coś nowego wtedy odblokujemy, będziemy mogli coś nowego zbudować. Ale zrobiliśmy questa pewnie na nowy blok, tak. Dzięki za hajs, naprawdę dziękuję ci za pieniążki. Bardzo ci dziękuję. Mógłbyś dać mi coś innego niż pieniążki, na przykład emeraldy. Byłbym bardzo wdzięczny, naprawdę. Mamy też sporo w sumie bloków, tak zwykłych, dlatego moglibyśmy coś zbudować. Myślałem o tym, żeby to sobie zbudować, bo to zawsze więcej damage'a na potworki, szybciej je się zabija. Zróbmy to, może zrobimy to sobie od razu na maksa, bo zakładam, że będzie może jeszcze jeden poziom tutaj do tego. A może więcej niż jeden? Zobaczmy. Pyk! Mamy zrobione, okej, zbudowano. I możemy tak, możemy ulepszyć sobie jeszcze jeden poziom więcej. Zobaczmy, czy będzie dało się jeszcze więcej od tego poziomu. I w ten oto sposób mamy więcej budynków ulepszonych na maksa. Czy się mylę, czy się nie mylę? Uwaga, pyk, pum! I tak jest na maksa. Posiadłość szermierza. Mamy 10 punktów obrażeń więcej. Kurde, ładnie te mieczyki tak złoto wyglądają. A, w ogóle mam 13 level. Możemy coś znowu ulepszyć, dlatego ulepszmy. I co tym razem ulepszamy? Dobra, zróbmy ten łuk, żeby mieć ten łuk z głowy. Tak chyba silniejszego łuku w grze nie ma od tego. Zróbmy tak, żeby mieć go już całkowicie z głowy. 150 punktów obrażeń na potwory więcej, spoko. Masz to, pyk, dzięki. I mamy ten łuk z głowy. Mamy te trzy rzeczy tutaj ulepszone enchantingiem, więc fajowo. Nikt się bardziej dalej ulepszyć już nie da, chyba że potami. Ej, wydaje mi się, że te poty zostają na stałe. Dobra, jak te poty zostają na stałe, to weźmy sobie, zróbmy ich więcej, co nie? Które są najlepsze? Najlepsza jest na pewno ta górnika, zgaduję. Tak, górnika jest najlepsza. Czy mamy odpowiednie materiały, żeby to zrobić? Mamy tego masę, super. Tych balów mamy tylko 4 i tych mamy 3. Dobra, no to wiadomo co zbierać mniej więcej teraz, ale musimy jeszcze pójść do craftingu i z pałeczek zrobić sobie trochę fuela, co nie? Dlatego weźmy sobie te pałeczki, pyk. Obym się nie mylił, że to jest na stałe. Oby. Pum. Gorzej jak to będzie na jeden dzień, nie? Bo by to miało nawet sens, gdyby to było na jeden dzień. To by miało nawet sens. Ale jeżeli jest na stałe, to też to ma sens. Dobra, alchemia. Niech to się robi. I zrobiłem nowe zadanie. Okej, po prostu tą budkę ulepszyłem na maksa. Dzięki. Mamy sporo hajsu. Weźmy coś kupy może. W ogóle jeszcze nowe bloki tutaj. O właśnie, możemy bloki miedzi brać. Ale weźmy sobie rud miedzi trochę. Pum. Mamy dużo rud miedzi. Połączajmy sobie je. Ale bloków. O właśnie, możemy teraz zrobić nowy blok. Zróbmy nowy blok. Co dostajemy? Koralowiec rurkowaty, okej. <laughs> I nic za niego nie dostaliśmy. No nie, co jest? Dobra, daj mi to żarcie.
Jakim cudem nic nie dostaliśmy za niego? Co jest? Tak nie może być. No bo to wydajmy więcej pieniążków. Pyk, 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 pyk. Jeszcze więcej pieniążków. I dam radę, tak, dam radę zrobić następny blok. Zobaczę, co tym razem. Piasek! No zdanie. <gasps> Mamy nową rzecz! O tak, dobra, to tworzymy to nową rzecz. Czy mnie będzie stać? Może będzie mnie stać. Tutaj coś robimy. Aby chronić wybrzeża wioski, musisz wybudować fort. Chyba nie wiem, przed czym mam chronić wybrzeża wioski, ale budujmy ten fort, nie? Zbudowaliśmy fort nadmorski. Wow. Ej, fajowe, dobra. Zaczynamy robić rzeczy. Naprawdę bardzo mało nam rzeczy zostało do zrobienia. Tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No dobra, sześć rzeczy aż. No ale już idziemy do przodu, co nie? A chyba, że tego jeszcze nie policzyłem, to 7. O, w końcu dostaliśmy Endermana i możemy zakończyć questa naszego. Dobra, quest zakończony. <laughs> To jest OP quest. To jest OP, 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 OP quest i go nie usunęli dalej. On chyba był wcześniej, albo to jest jeden z nowych questów, nie mam pojęcia. Ale to jest naprawdę świetny quest, bo dostajecie za friko 1000 emeraldów. Tylko najpierw trzeba te 1000 mieć. I to jest pytanie, czy ten quest jest tylko wtedy, kiedy ma się poniżej 1000 emeraldów, czy ten quest też się pojawia, jak ma się 1000 emeraldów? To może być taki cwany trik przez twórców gry. I pamiętajcie, miejcie go pod uwagę, jak będziecie grali w tą grę, że ten quest się może pojawić tylko wtedy, kiedy macie dużo mniej emeraldów i widzicie, jak bardzo się opłaca, dlatego sobie myślicie, ej, to ja może dokupię trochę emeraldów, bo mi się to super opłaca. Nie dość, że kupię emeraldy, dostanę emeraldy, to jeszcze dostanę podwójną ilość ich, co nie? I to może być taki trik, dlatego uważajcie na to, widzowie, uważajcie na to, nie dajcie się oszukać, tak, nie dajcie się oszukać. Mamy nasze TNT, weźmy sobie, nie wiem, to na przykład. Wow, dzięki. Nie wierzę. Zmysklikowałem sobie. Zmysklikowałem sobie i kupiłem pole uprawne level 2. Wow! Wow, fajnie, że sobie... Czemu to jest w tym miejscu? Jak się kliknie w to i się dwa razy kliknie gdzieś o tutaj. O, widzicie? Widzicie? Wystarczy lekko myszką zjedzie. Klikajcie sobie tutaj, tutaj zjedzie i tutaj klikacie i o to ulepsz. Nie wiem. Super, super. Wspaniale. 200 emeraldów poszło. Ach, ta gra to jest po prostu niesamowita ta gra jest. Niesamowita, naprawdę. Ale czy zostanie może więcej bloków? Ja bym dostał za 80 żarcia 100 bloków, nie byłoby najgorzej. Uwaga, czy będzie to na maksa? Czy będzie na maksa? I jest na maksa dom cieśli, o tak. Wymieniamy sobie 80 żarcia za bloki. Dzięki za 50 bloków, wow. Zawsze coś, nie? Zawsze coś. No przynajmniej mamy to na maksa i tak trzeba to zrobić maksa i tak, tak, dobra. To musimy jeszcze ulepszyć sobie i to musimy, czyli już dwie rzeczy, trzy rzeczy tutaj, 4, 5, 6, 7. Mamy jeszcze 7 rzeczy do ulepszenia na maksa, nie licząc tych oto pól, ale one są też na maksa, no może oprócz, wiadomo, wydawania emeraldów na nie, czego nie zamierzam robić, chyba że mi się miskliknie po raz 10. Fajnie by było na pewno wtedy. Odblokujmy sobie nowy blok, czyli piasek plus Piasek, co nam to da? Da nam gąbkę! W końcu mamy gąbkę, okej, fajowo. Weźmy sobie teraz ulepszyć tą gąbką. Co możemy ulepszyć tą gąbką? To możemy ulepszyć tą gąbką. O kurde, patrzcie, teraz nam zaznacza, co mamy ulepszyć. Uuu. Ulepszamy w takim razie. Osusz dno zatoki gąbkami, aby zbudować solidny fundament. Okej, nie wiem, co to mi da. Chyba most będziemy budować, coś w tym stylu później. Zadanie ukończone, fort nadmorski. Dziękuję, osuszyłem gąbką. Kurde, czyli fajnie jakby tu dało się potem łódki zrobić i popłynąć na inną krainę. To byłoby spoko. Ja ta gra ma dużo możliwości, ale no, że takie rzeczy będą, to nie wiadomo. 4 razy piasek, 2 razy gąbka, gąbka plus gąbka. Pryzmaryn, okej, my naprawdę będziemy budować całe budynki, okej, dobra, budujemy sobie cały budynek. O, w ogóle mamy żarełko też do odebrania. Dziękować za żarełko. Za żarełko sobie zrobimy znowu losowanie. Co dostajemy tym razem? Aha, czyli da się gorzej niż 50. Okej, okej, dobra. Czyli zakładam, że chyba 100 to jest chyba najlepsze, co się dostać, a 75 jest trochę lepsze niż normalnie dostajemy, czyli 50. Mniejsza, budujemy to. Pryzmaryn nie ulega zniszczeniu pod wpływem słonej wody. Świetnie nadał się na fort. Budujemy fort na wodzie. Super! Czemu nie? Zbudujmy go. Zbudujmy go. <laughs> Fort nadmorski. Fort zbudowany. Dalej da się to ulepszać. Okej, ciekawe, jakie ulepszenia będą następne. Spróbujmy je odnaleźć w takim razie. Znowu questy zrobione, więc dostajemy znowu hajsiwo jakieś. Możemy te hajsiwo wydać na jakiś item. Okej, tamte hajsiwo było bardzo niskie. Bardzo. Nieważne, jednak na nic nie wydamy go. Okej. Możemy w sumie skraftować następną miksturkę, dlatego zróbmy to. Co robi miksturka na siłę? Jeszcze raz. Zapełnia dwa punkty do miecza na wyposażeniu. Muszę teraz sobie zróbmy dla odmiany miksturkę na siłę, chociaż kurde, aż dwa te kółeczka jedno na to, to może nie, to może jednak róbmy te miksturki póki co. Na siłę będziemy robić kiedy indziej. Pum, dziękuję i na siłę zrobimy następnym razem już, tylko teraz muszę jeszcze paliwa dać. O, proszę bardzo. I robimy sobie następną miksturkę. Mamy następnego questiora. <laughs> Jak widzicie, słabego, ale bierzemy, bo nie mamy wyboru innego. I mamy 13 level, możemy sobie coś ulepszyć. Nie wiem, ulepszymy może buciki tym razem, bo nie wiem co to daje już. I tak zostało. Jak ulepszymy te buciki, to zostaną tylko spodnie, to już bez różnicy. 9 punktów doświadczenia za pokonanie potwora. Dzięki! Zawsze coś, nie? Zawsze coś to da. Mamy 4 gąbki, w sumie <laughs> razem 5. Możemy stworzyć następny blok i odblokowaliśmy koralowiec mózgowaty. Okej, <laughs> koralowiec mózgowaty. Tworzymy następny blok. O kurde, coś się tego dużo zrobiło. <laughs> Chyba obejrzałem jedną reklamę z dużo. Następny blok, latarnia morska. Okej, i możemy ulepszyć sobie naszą fortecę na wyższy poziom. Czy to będzie ostatni poziom? Zobaczmy. Kurde, ale ta forteca zaczyna wyglądać porządnie, nie powiem. Prawdopodobnie to nie będzie nasz ostatni poziom, zgaduję. Bo wydaje się, jakby tu jeszcze... A, jednak będzie ostatni poziom, wydawało się, jakby tu jeszcze coś dało się zrobić więcej, ale okej. Mamy ostatni poziom fortecy. I ja mam już 4 budynki na maksa zrobione z takich dodatkowych budynków, które nic nie robią. <laughs> Nie jestem pewny, czy kontynuowanie Tej gry ma jakiś dalszy sens, bo tak naprawdę jedyne, co nam zostało w tym momencie do grania, tak serio, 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 ulepszyć tylko te spodnie, tworzyć cały czas poty i ulepszyć sobie potami, zwiększać sobie te poziom bloków, co i tak używać tego w ogóle nie będę, bo kopanie, o te kopanie, o te kopanie jest tylko po to, żeby wykopać bloki, połączyć się i dostać tu bloka. I może emeralda, jak ma się farta. Bo bloki się zdobywa w inny sposób, po prostu klikając tu w reklamę, oglądając reklamę i ja zostaję, widzicie, dostaję królowy mózgowiec, który jest o tutaj, obejrzę po prostu sobie reklamę 4 razy, łączę to wszystko i mam nowe bloki. Tak cały czas, cały czas, cały czas, cały czas, aż nie skończę gry. W ten sposób wygląda obecnie gra, bo inaczej się w ogóle nie opłaca w to grać. W ogóle się nie opłaca w to grać. To też pewnie twórcy nerfie zakładam, jak wszystko inne. <laughs> I co innego możemy zrobić, to po prostu ulepszyć wszystkie te budynki, które z czasem po prostu byśmy ulepszyli na samym albo nawet jeszcze na tym odcinku wszystko było pewnie na maksa już i ulepszać to, co nic nie daje tego wygląd. I to jest cała gra, to jest cała gra. I może już jakimś cudem uzbierali te emeraldy w jakiś sposób, chociaż teraz jak te zadania znerfili, to ja uważam, że to jest praktycznie niemożliwe. Musiałbym grać naprawdę masę dni w tą grę. Prawdopodobnie musiał grać bym bardzo dużo poza odcinkiem, żeby tylko kupić set fioletowy. A nie mówić już w ogóle o tym Dragon Slayer. No i to jest cała gra tak naprawdę. Jak mnie bardzo namówicie, żebym dalej grał, to będę grał, ale nie wiem, czy jest sens tak naprawdę. Dlatego to może być ostatni odcinek z Minetapa, chyba że jakieś update'y może fajne wyjdą, kto wie. Możecie też informować, jak gracie w tą grę i widzicie, bo widać, że z tą grą coś się dzieje. W końcu twórcy jakieś update'y robią, bo był jakiś, tak mi się wydaje przynajmniej, chyba że jestem głupi, totalnie ogarnąłem i nie wiem, nic się nie zmieniło, no ale to się zmieniło na pewno, no w ogóle takich misji wcześniej nie było. Musieli coś pozmieniać, no to jakiś update wszedł, więc twórcy coś z tą grą robią. Zobaczymy, jak będzie, ale to będzie w dzisiejszym odcinku. Możecie zostawić lajka za moje farmienie poza odcinkiem. A teraz dzięki za oglądanie. Bye bye!